Siemanko, ja jestem Barezi, tutaj mamy dzisiaj udostępnioną piekielną maszynę. To jest co? Gilera DNA? No, mamy udostępnioną dzisiaj super maszynę Gilera DNA 50. O kurczę, to małe. Ale chcę jechać. <laughs> Słuchajcie, mam dzisiaj tą Gilerę DNA 50. <laughs> Udało się wyrwać taki rzadki egzemplarz i ultrasportowy. <laughs> Będzie to trochę taki odcinek z przymrużeniem oka. Ale to jedzie. Ty no, 30 jedzie, dobra. Ogólnie to tutaj nie mamy hamulca tylnego, bo normalnie był tutaj hamulec tylny, tutaj przedni. Jest założona pompa z R6 tutaj <laughs> i mamy hamulec <laughs> w nodze normalnie. Ej, bo tu mnie deszcz łapie. Ogólnie to będzie taki mega króciutki odcinek, tak jak mówiłem, z przymrużeniem oka. <laughs> Ale to jest lżejszy niż taki skuter normalny. Mamy tutaj dwusuwa silnik, 50. Kierunkowskazy działają, jest pięknie. A, bo to jeszcze przyspiesza po tych 30, dobra. <laughs> A <laughs> ja się czuję tym jakby, nie wiem, jak rowerkiem. <laughs> Takim, nie wiem, jeszcze takim dla dzieci. Ja się czuję, że jestem taki za duży na to, że masakra. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale ten motocykl ma launch controla, patrzcie. Uwaga. Dajemy mu lekko gaz, słuchajcie, jak się wkręca. A, jak idzie? Jaka maszyna? To 1000 GT to się przy tym chowa. Ale mnie deszcz złapał. Aha, jak się da za dużo gazu, to traci moc. To jest dlatego, że jest przygotowana mapa pod turbinę i troszeczkę inaczej podlewa paliwo i się dławi, jak turbina powinna się wkręcić. Nie, no normalnie. Ej, ale wbrew pozorom, to pozycja jest dosyć fajna. <laughs> Tak delikatnie sportowa, jak na takim nakedzie trochę sportowym. Tutaj sobie zamknę, bo już zaczyna mi padać. Ty no 4 dyszki jedzie, na te 5 dyszek. To jak ktoś chce mieć soweskę piąt, ktoś chce mieć pierwszy motocykl, który wygląda jakoś nietypowo, to to jest spoko, serio. <laughs> Dobra, deszcz mnie łapie, więc kończymy sobie dzisiaj krótka jazda. <laughs> Ogólnie motocykl jest mega śmieszny. Jeszcze wam go pokażę, jak wygląda z zewnątrz, tylko sobie gdzieś tutaj zjadę. O, tam chyba nie zjadę. To sobie zatrzymam się po prostu gdzieś. Tutaj się zatrzymam przy drodze i wam go pokażę. O, czekajcie, tam nie pada. Pod drzewem. O, normalnie tutaj nie pada. Poczekajcie, jaka maszyna. To jest... <laughs> Na zdjęciach to wyglądało śmieszniej, ale jak tym jadę, to serio pozycja jest fajna. Nie jest to typowy skuter. I nie jest to takie złe wcale, jak się zawsze mi wydawało. Jest śmieszny, się śmiesznie na tym jedzie. <laughs> Ale ten launch... O, sama się chowa... Widzicie jaki automat? Ale ten launch control to jest dobry, patrzcie jeszcze raz. Dajcie mu gazu. O, czekaj, gaz, launch control. I jedzie! Ej, tutaj już mocno pada. To ja sobie gdzieś zawrócę. I pojadę gdzieś pod cień, się schować. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taka śmieszna, krótka... <laughs> Nie wiem, jak to nawet nazwać. Taki krótki film wam się podobał. I na razie trzymajcie się, cześć. <laughs> O, nie gaśnij.